Spójrzmy na ten rysunek. Naszym poleceniem jest ułożyć i rozwiązać odpowiednie równanie. Zwróćmy uwagę, że ta figura składa się z dwóch części, że możemy tę figurę podzielić na dwie części. Na pierwszą część i na drugą część. I wiemy, że pole pierwszej części plus pole drugiej części musi być równe dwadzieścia osiem. Tu może uzupełnijmy brakujące dane. Tu będzie ten odcinek od tego miejsca do tego będzie sześć. Odtąd dotąd jest x, odtąd dotąd jest x plus jeden i odtąd dotąd, czyli ten górny odcinek ma x plus jeden. Druga figura jest prostokątem, czyli pole dwójki będzie równe iloczynowi długości i szerokości tego prostokąta. Czyli w naszym przypadku to będzie jeden bok prostokąta razy drugi bok. No w tym przypadku łatwiej wziąć jako szóstkę jako pierwszą, czyli pierwsza, czyli długość sześć razy szerokość razy x plus jeden. sześć razy x plus jeden. Druga figura jest, to znaczy pierwsza, jest trapezem. Górna, to jest dolna podstawa tego trapezu, to jest górna podstawa tego trapezu, to jest wysokość tego trapezu. Dolna podstawa wynosi sześć, górna podstawa wynosi cztery i wysokość tego trapezu wynosi x. A zatem pole jedynki będzie równe I ja może tu na razie tak na brudno napiszę, za chwilkę przeprawimy to na liczby po podstawieniu już, czyli jedna druga razy dolna podstawa, czyli sześć, plus górna podstawa, czyli cztery, razy h, czyli razy x. Czyli to, co tutaj mówiłem wcześniej. I wiemy, że pole jedynki plus pole dwójki jest równe dwadzieścia osiem. Czyli zamiast pola jedynki możemy napisać to wyrażenie. Czyli sześć w nawiasie x plus jeden dodać pole dwójki, a zamiast pola dwójki możemy napisać to wyrażenie. Czyli dodać jedna druga razy, no ja już tu sobie dodam, sześć dodać cztery to jest dziesięć i razy x i to ma być równe dwadzieścia osiem. Na razie jeszcze zostawię to bez większych zmian, tylko jedna druga razy dziesięć to będzie pięć iks równa się dwadzieścia osiem. sześć iks, sześć razy x, x, sześć razy jeden, sześć. To z tym jedenaście iks plus sześć równa się dwadzieścia osiem. jedenaście iks równa się dwadzieścia osiem odjąć sześć, czyli jedenaście iks równa się dwadzieścia dwa i podzielić na jedenaście, to x równa się dwa. No i możemy sobie do ciekawości sprawdzić, czy rzeczywiście, gdybyśmy narysowali taką oto figurę o takich wymiarach, tutaj cztery, tu sześć, tu dwa, tu trzy, tu trzy, tu sześć, czy pole tej figury będzie równe dwadzieścia osiem. Proszę to sobie uzupełnić. Przechodzimy do zadania szóstego, a mianowicie do wyznaczania wskazanej wielkości z podanych wzorów. I otóż tutaj na początek bym się przydał mały wstęp. Otóż Wyobraźmy sobie, że trójkąt jest równy kółeczko dzielone przez kwadrat, znaczy prostokąt akurat mi wyszedł. Jakie inne równości na podstawie tego zapisu możemy napisać? No z pewnością możemy napisać odwrotnie, czyli kółeczko przez kwadrat równa się trójkąt. Możemy również napisać, że kółko równa się trójkąt razy kwadrat. No oczywiście możemy również odwrotnie napisać, czyli trójkąt równa się, trójkąt razy kwadrat równa się kółeczko. Możemy również zapisać taką równość, czyli kwadrat równa się kółeczko przez trójkąt. No i ewentualnie odwrotnie, czyli kółeczko przez trójkąt równa się kwadrat. No słuchajmy, ja tutaj sobie na brudno powpisuję liczby i posprawdzamy, czy nam to się zgadza. Na przykład w miejsce trójkąta dwójka, tutaj szóstka, tu trójka. Czyli dwa jest równe sześć podzielić na trzy, czyli sześć trzecich. Wszędzie dwójeczki w trójkąty. Szósteczki w kółeczka. I trójeczki w kwadraciki. No i sprawdźmy, czy rzeczywiście są poprawnie zapisane te równania, te równości. Mamy pierwszy zapis, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. No przy czym szczególnie należy tu pamiętać te zapisy z gwiazdkami, ze względu na to, że te kolejne są odwróceniem tych gwiazdkowych zapisów. No sprawdźmy. sześć podzielić na trzy jest równe dwa. sześć równa się dwa razy trzy. Tu trójeczki brakuje jeszcze. dwa razy trzy równa się sześć. trzy równa się sześć podzielić na dwa, sześć podzielić na dwa równa się trzy. Także tutaj jest to wszystko w jak najlepszym porządku, jest wszystko to prawdziwe. Będziemy na tym, słuchajcie, bazować przy wyznaczaniu ze wzorów wskazanych wielkości. Pierwsze równanie przedstawia się w ten sposób. L równa się dwa pi r. I mamy wyznaczyć z tego równania R. Jak to się, słuchajcie, robi? No przede wszystkim, skoro trzeba wyznaczyć R, to postarajmy się zapisać to R po lewej stronie, czyli trzeba po prostu wymienić strony. Czyli dwa pi r, dwa pi r równa się L. My mamy wyznaczyć, moi drodzy, R. No, zobaczmy tutaj sobie na zapisy jeszcze raz, szczególnie na te trzy. I co my tutaj widzimy? No, mnożenie, żeby było po lewej stronie w większości przypadków występowało, to jest tutaj. I ja mogę sobie to zamknąć w kwadracik, a to zamknąć w trójkącik, a to zamknąć w kółeczko. I tutaj jest oczywiście mnożenie, czyli trójkącik razy kwadracik równa się kółeczko. A my mamy wyznaczyć kwadracik, czyli kwadracik jest równy kółeczko przez trójkąt. Czyli w naszym przypadku kwadracik, czyli R, jest równy kółeczko, czyli L, dzielone na trójkąt, czyli na dwa pi.
Oczywiście, żeby to formalnie było tu zapisane, to tu wykonywaliśmy dzielenie przez dwa pi, czyli podzieliliśmy zarówno lewą stronę równania, jak i prawą stronę równania przez dwa pi. No oczywiście, no gdybyśmy sobie ewentualnie chcieli to rozpisać, to byśmy mieli, gdyby ktoś nie wiedział jeszcze ten zapis, skąd się wziął na podstawie tego zapisu, dzielimy przez dwa pi, czyli dwa pi razy r równa się l i dzielimy jedną stronę przez dwa pi i drugą stronę przez dwa pi. I dzięki temu to nam się tutaj upraszcza i zostaje po lewej stronie sama literka R. I mamy L jest równe R przez dwa pi. No to na razie może na tym tutaj zakończymy. Spotkamy się po krótkiej przerwie.